Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie wszystkie osoby, które urodziły się w znaku Koziorożca na czytanie miesięczne. Czytanie na wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przyglądamy się, jakie energie dla wszystkich osób urodzonych w znaku Koziorożca. Pamiętamy, kochani, że w tym miesiącu mamy nów w Pannie i do tego zmian, to jest czas zmiany roku numerologicznego, więc pozwoliłam sobie wyciągnąć dodatkowe karty dla Was, tylko już poza e, ekranem, że tak powiem, bo wymagało to i potasowania, nie chciałam przeciągać. Więc mamy dodatkową runę dla Was i przesłania od magicznych wróżek. Zobaczymy, co tutaj jeszcze dodatkowe, jakie dodatkowe informacje możemy uzyskać. Ale zaczynamy od tarota. Poproszę o informację, jaka energia dla wszystkich osób, które urodziły się w znaku Koziorożca na wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I patrzymy. Poproszę. Obecna sytuacja, czyli główny temat. Kochankowie, wyzwanie, paź różdżek, w podstawie król mieczy. Nie wiem, czy to się zmieści, bo jakoś tak chyba mam wrażenie, że nie bardzo. Co odchodzi do przeszłości? Trójka pentakli. Co macie w głowie? U, czwórka kielichów. A co przychodzi? No i bardzo dobrze. Przychodzi siła. To są wasze możliwości, czyli kapłan. A to wpływy zewnętrzne, królowa różdżek. Co warto wiedzieć? Szóstka pentakli. I wynik. Albo rada. Dziewiątka różdżek. W tle czytania król pentakli. Moi kochani, zaczniemy od runy, bo tak zaczynałam przy poprzednich znakach. Zobaczymy. No i mamy runę Wunjo, moi drodzy. Wunjo. Radość, mm, powodzenie, mm, słuchajcie, to jest świętowanie, to jest wygrana. O, w totka możecie zagrać. Możecie spróbować szczęścia w grach losowych, bo Wunjo y, na pewno y, zapewnia powodzenie w grach losowych, o tak może, bo oznacza i radość, i zadowolenie, i dobre interesy, mm, zadowolenie finansowe, Zapowiada dobre towarzystwo, takie, wiecie, fajnych przyjaciół, umiejętność cieszenia się drobiazgami, wyjście z choroby, jeżeli ktoś jest z Was, drogie koziorożce, no, zmęczony jakąś chorobą, to Wunio zapewnia nam, że z tej choroby wyjdziemy. Jeśli chodzi o... No naprawdę faj, fajna runa, fajna runa wyszła, bo mm, aż się nie spodziewałam, bo tutaj dotychczas takie różne zmiany były i runy takie dosyć no, zmuszające nas do, do, do pracy nad sobą, a tutaj macie taką fajną runę y, radości, współdzielenia, no po prostu generalnie czego byście się nie chwycili, to ma szansę wszelkiego powodzenia, słuchajcie. Wszelkiego spełnienia, jakby moc jest z wami, tak? Tak bym to określiła, bo jeśli podejmiecie pracę, możecie zrobić karierę. Jeżeli jesteście chorzy, możecie wyzdrowieć. Jeżeli podchodzicie do jakichś egzaminów, bez problemów je zdacie. No naprawdę same sukcesy. W tej runie naprawdę jest wiele radości, takiego współodczuwania, współcieszenia się, współdzielenia z innymi. Runa też mówi o, Wunio mówi o takim, słuchajcie, przypomnieniu sobie, jak się było dzieckiem, o takiej radości dziecka, czyli zrobienie coś dla siebie, ku radości swojej, zrobieniu czegoś. Pomyślcie, co moglibyście, jaką przyjemność moglibyście sobie zrobić, żeby poczuć się jak to dziecko. Tacy zadowoleni z, z tego, gdzie jesteście, z kim jesteście, w jakim momencie życia. Radość, wygrana, szczęście. Wszystko, co dobre, kochani. Przyjaciele. Naprawdę fajna runa. Super. Super. Patrzmy, co w tarocie. Kochankowie, kochankowie, obecna energia, ta sytuacja. <clears throat> Powiem tak, dla niektórych, no relacje, tak, takie, no i jak to powiedzieć, takie romantyczne, tak, bardzo dużo pasji, seksualności i w ogóle, ale dla mnie zawsze kochankowie, no, no nie wiem, ja jakoś tak tego nie odczytuję, chociaż tutaj w tej karcie tej seksualności, tej zmysłowości nie brakuje w tej talii, ale generalnie dla mnie kochankowie to zawsze są świadome wybory, świadome decyzje. Decyzje podejmowane w zgodzie ze swoim wnętrzem, ze sobą, ze swoją intuicją.
Bądź dzieckiem. Poczuj się jak dziecko. Przypomnij sobie, jak dziecko się czuje. Szczerze, otwarcie, tak? Więc to są decyzje, które <clears throat> koziorożce podejmują w zgodzie ze sobą. Nie patrząc, co kto na to, tylko po prostu co ja na to. Co ja na to. Um, co pomaga albo przeszkadza? Paź różdżek. Ja myślę, że tu pomaga. Bo to jest energia dziecka, które po prostu rozpiera energia. Rozpiera energia i bardzo mi się kojarzy z Wunią w tym momencie, bo decyzje, których koziorożce, które podejmowały albo stają we wrześniu przed jakimiś decyzjami, one będą podszyte tym dzieckiem, które chce działać. Wiecie, jak dzieci działają? Zastanawiają się? Nie, po prostu idą tam, gdzie je ciągnie, gdzie je ciekawi, gdzie je pociąga. I tutaj mam wrażenie, że ten paź różdżek zupełnie wam nie przeszkadza. To jest młoda energia do działania. Paź różdżek bierze różdżkę i już by chciał coś robić. Sam jeszcze nie wie, w którym kierunku, ale zobaczcie, jak go nosi. Królowa różdżek, ona już wie, co robić. Król różdżek zdecydowanie prze do celu. Rycerz osiąga swoje cele, a paź po prostu nawet nie wie, no nosi go. A tu, przy karcie kochankowie, ona pomaga wam złapać kontakt, moim zdaniem, ze sobą, ze swoim wnętrzem, żeby te decyzje podejmować właśnie w zgodzie ze sobą, z taką pasją, bo tu też jest pasja i tu też. Tu jest dużo ognia i tu też. No a co, kochani, jest podstawą? Problemem. Król mieczy. Król mieczy. Król mieczy to jest energia osoby, która ma władzę. Podejmuje decyzję, od której decyzji wiele zależy, która ma wgląd, szeroki wgląd do danych. Czyli może to być urzędnik, może to być lekarz, od którego decyzji zależy diagnoza. Może to być urzędnik wydający decyzję. Może to być no, jakaś osoba urzędnicza, od której, nie wiem, stempla, pieczątki, podpisu, coś u was jest uzależnione. Więc tu wybory, no to musicie popatrzeć, co u każdego w trawie piszczy, bo y, wybory, których, decyzje, które podejmujecie, one są związane właśnie z jakimiś formalnościami, bo to są osoby na stanowiskach, od których coś zależy. Więc jakieś decyzje zapadają, podstawą jest wydanie jakiegoś czy dokumentu, czy jakiejś decyzji, od której możecie wyjść. Co odchodzi do przeszłości? Trójka pentakli, karta współpracy i karta farta.
Może tu już od farta niewiele zależeć, tak? Może tu nie ma z kim współpracować. Tu trzeba polegać na sobie i zastanowić się, czego ja chcę, co będzie dla mnie dobre. Więc wtedy trójka pentakli mogłaby odejść do przeszłości, bo w niej mamy wsparcie w postaci współpracowników, tutaj zawieramy jakieś kooperacje, tutaj mamy osoby sprzyjające, a tu już niekoniecznie. Więc tak naprawdę z decyzją w kochankach zostaliśmy sami ze sobą i ten paź pentakli, e, paź różdżek, przepraszam, e, on naprawdę bardzo dobrze robi, bo wnosi taki świeży powiew energii, który pozwala nam być sobą, zaryzykować, poczuć z powrotem energię dziecka, zaufać wszechświatu, tak jak tutaj w Wunio, że wszystko będzie dobrze. W Wunio nikt się nie martwi, każdy wierzy w dobrą passę. No a co macie w głowie? A w głowie koziorożca szklanka do połowy pusta. Tak to widzę. Koziorożec to taki trochę, taka rogacizna jak baran, trochę narwany, już by chciał, ale bardziej twardo stąpający po ziemi, bo baran to taki już w ogóle, w ogóle. Ale koziorożec pracowity. No i może tutaj włożył mnóstwo w pracy z kimś, w jakiś mm, cel. No ale efekty takie sobie. Może nawet podjął decyzję, ale tak nie do końca jest przekonany, że to jest jej dobra decyzja. Jakby brakuje mu utwierdzenia temu koziorożcowi, co? Nawet nie widzi, że tu są jeszcze jakieś możliwości. Widzi szklankę do połowy pustą. I to wcale nikomu nie służy. Samemu koziorożcowi również. Co do Was przychodzi? Karta siły. No to fajnie, bo wreszcie nabieracie mocy, wiary w siebie. Chcieć to móc. Delikatna kobieta, a lwica w niej jest. Jak chcę, to osiągnę. Wystarczy, żeby mi się chciało, bo tu mi się nie chce. Tu mi się nie chce i nawet jak ktoś mówi, no chodź, no, no jeszcze to, jeszcze to. Nie. Także koziorożce trochę y, spuściły z tonu. Y, to już niepodobne, że, że poddalibyście się. Także myślę, że ta siła Wam pomoże wyjść z powrotem na prosto, tym bardziej, że w możliwościach macie arcykapłana. To jest informacja o tym, o trwałości, o strukturze.
O stabilizacji, o mądrości, bo to jest również mądrość, to jest autorytet. To są wasze możliwości. To wy jesteście tym autorytetem dla innych. Tak? Może macie kwalifikacje odpowiednie do tego, żeby pokazać, że jesteście właściwą osobą na właściwym miejscu, że y, rzecz, o którą się staracie, y, jest dla was. Macie tę moc. No tylko nie siedźcie w czwórce kielichów. Wyjdźcie z niej. Jak przyjdzie do was już takie jakieś otrzeźwienie, mm, jakiś taki wiatr w żagle nabierzecie, to idźcie za tym. Idźcie za tym, bo y, może też tutaj być, bo to jest karta lwa, może ktoś spod znaku lwa wam pomóc, jakby wykrzesać w sobie tę energię, bo możliwości macie. To są stabilne podwaliny. Kapłan mówi o, o takich, no o, o betonie, na którym można się wesprzeć, tak? Tu są lata tradycji. Tu jest mądrość. Tu są umowy, traktaty. A co z zewnątrz? A z zewnątrz królowa różdżek. Królowa różdżek to jest taka energia, moi drodzy, która jak nie drzwiami, to oknem. Może być w waszym otoczeniu, teraz tak sobie myślę, osoba, która reprezentuje żywioł ognia. Może to być spod trygonu ognia jakiś znak ognisty. Niekoniecznie kobieta, ale no, naj, najwyraźniej tu się może rysować kobiec, kobieta, energia kobieca, która po prostu was wyciągnie z tego marazmu i pociągnie, bo to jest kobieta z pasją. To jest osoba, która podąża za swoimi celami, ona się bawi życiem, ona korzysta. Ona mm, nie będzie żałowała, y, nie wiem, y, pieniędzy, czasu, energii, jeżeli wie, że cel jest dla niej istotny. To ona się nie będzie tam rozmieniała na drobne. Więc energia takiej osoby może w was tę siłę lwa wzbudzić i pomóc wam, bo pod, podstawy do tego, żeby działać i osiągnąć to, co chcecie, macie. Nawet tutaj wsparcie energicznej osoby. Rozejrzyjcie się w swoim kręgu we wrześniu, czy taka osoba w waszym kręgu gdzieś jest, może, może gdzieś mm, mogłaby w jakiś sposób was wesprzeć. A co warto wiedzieć?
Szóstka pentakli mówi o równowadze w dawaniu i braniu. Czyli jak możesz komuś coś dać, jak możesz komuś coś zaoferować, jak sam nic nie masz. Jak możesz oczekiwać, że ktoś przyjdzie ci z pomocą, ktoś taki jak Królowa Różdżek, wesoły, towarzyski, e, wygadany, e, prący do przodu po prostu jak Messerschmitt, jeżeli ty siedzisz w czwórce kielichów i widzisz szklankę do połowy pustą. To musi być handel wymienny. Żeby móc coś zdziałać, trzeba znaleźć w sobie siłę, wykorzystać to, co w sobie mamy, do tego, żeby móc potem się tym dzielić. Warto zachować równowagę we wszystkim, co robicie, moi drodzy. Wynik dziewiątka różdżek. No powiem tak, wynik taki nie jest, no niby osiągniecie sukces, ale to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. W dziewiątce różdżek, moi drodzy, yy, jakieś tematy jeszcze się za wami wloką, są niepodomykane, jeszcze nie można yy, świętować i odpoczywać. Myślę, że tutaj ta runa Wunjo pomaga wam podjąć właściwe decyzje, to jest po pierwsze, a po drugie zobaczyć, zobaczcie, w królowej różdżek ileż w niej jest pasji, ile w niej jest dziecka, radości. Ona wie, jak korzystać z Wunjo. Nauczcie się i wy, moi drodzy. W tle czytania Król Pentakli. Osiągacie swoje cele. Król Pentakli to jest stabilizacja, zadowolenie. Taki macie cel, e, macie wszelkie narzędzia i możliwości do tego, żeby ten cel osiągnąć. Po prostu trzeba robić swoje, nie poddawać się marazmowi. E, może ten wynik uda się zmienić i nie będzie to e, takie e, trwanie na posterunku. Dlatego, że jeśli tutaj za długo w tej czwórce kielichów nie będziecie, możecie więcej zyskać. Natomiast jeśli się poddacie takiemu marazmowi, no to może nawet ta e, królowa różdżek nie być w stanie was wyciągnąć, kochani, z tego, że tak powiem, dołka, tak? O, a wróżki mówią zmiana diety. Odżywiaj się lepiej, a udoskonalisz swoje życie. Proszę bardzo, zupełnie z innej beczki. Zmiana diety. Tak tylko się mówi. Też bym chciała zmienić dietę i jakoś tak mi nie wychodzi.
Wyciągnąłeś tę kartę w związku z prośbą o pomoc w życiu i wzbudzeniu duchowego daru jasnowidzenia. Już od jakiegoś czasu wróżki starają ci powiedzieć, że metabolizm twojego ciała jest bardzo wrażliwy i powinieneś zmienić dietę na zdrowszą. Jednak być może nie usłyszałeś lub też nie posłuchałeś ich rady. Wróżki podsunęły ci więc teraz tę kartę, by dotrzeć do ciebie ze swoim przekazem. Dzięki zmianie diety na zdrowszą uzdrowisz także inne obszary swojego życia. No widzicie, widzicie. Nawet mówią, żeby przestać pić alkohol i stosować inne używki, oczyścić organizm z toksyn i wyeliminować z diety chemię, ewentualnie rzucić palenie. Proszę bardzo. Zmiana diety. Zmiana diety dla wróżek, e, mówią, że nie mogły się dobić do Was. E, może tak być, że po prostu w zdrowym ciele zdrowy duch. Czym się żywisz, czym się karmisz. Ja bym to tak prze, prze, e, przeniosła na wasze e, pole. Karmisz się marazmem, karmisz się e, widzeniem e, szklanki do połowy pustej. Tak będzie ci szło. Tak będzie ci się układało. Optymizm, wiara w to, że y, dotrzemy do celu, że uda nam się osiągnąć cel, naprawdę działa cuda. Radość, ufność, zaufanie, yy, współgranie z innymi, cieszenie się tym, co ma. Jeżeli masz radość, przyciągasz radosnych ludzi do siebie. Jeżeli jesteś smutny, przyciągasz smutnych. Zastanówcie się nad tym. Ta zmiana diety to taka może być metafora do tego, co możecie zrobić ze swoim życiem. Może się okazać, że po prostu mm, wasze nastawienie jest bardzo istotne w osiąganiu waszych celów. Że to nastawienie może warunkować to, co się uda wam osiągnąć. Tak jak powiedziałam, ta dziewiątka różdżek może zmienić się ten wynik. Może to być jako rada, wskazówka, czyli podomykaj sprawy, które się za tobą wloką. Wleką, wloką, które nie służą ci. Może faktycznie potrzeba e, przy nowej pracy mieć, nie wiem, nowy imidż. E, może trzeba zadbać o siebie, może zmienić fryzurę, może właśnie zmienić dietę, poczuć się lekko. Może, może o takie proste rzeczy chodzić.
Na pewno, kochani, decyzje, które w tym miesiącu będziecie podejmować, one naprawdę są w zgodzie z Wami, są przemyślane i macie bardzo duże podstawy do tego. Macie siłę i macie arcykapłana, czyli bardzo duże podstawy do tego, żeby osiągnąć te cele, na których Wam zależy. Bo tu są solidne fundamenty do tego. Macie kwalifikacje. Tak można by powiedzieć. Jeśli się staracie o jakieś stanowisko w pracy, czy coś, czy, czy o jakiś awans, to jest, tu są kwalifikacje, tu jest na czym bazować. Tylko więcej dziecka w sobie. Świeżości. Powietrza. Wszystkiego dobrego, moi drodzy.